Dobra, jesteśmy obok Andrzejówki. W Rybnicy Leśnej, tak? I wchodzimy na Waligórę.
Uj.
Jednak w przeciwieństwie do Skalnika jest tutaj trochę osób. Ale to prawidłowo. Jak to nie wiesz? A Waligóra jest tutaj. Musimy iść żółtym. Widzisz? Żółtym. A jakbyśmy szli czerwono... Aha, i z tego żółtego można też iść na ruiny schroniska. Dobra, idziemy żółtym na Waligórę, cały czas prosto.
Czyli to tutaj?
A tam jest żółty?
Nie wiem.
Chyba prosto, bo to jest pod górę.
Tutaj?
No. Tam coś pisze, więc zobaczymy co...
No tu też jest bliżej.
Ale tam są znaczki, widzisz? Okej, co tutaj mamy? Mamy tak, Suchawa, coś tam PTK, przełęcz pod Waligórą i Waligóra 15 minut.
Waligóra, jest tędy.
To co, ryzykujemy i idziemy szlakiem żółtym. Trzeba pamiętać. Wałbrzych 5 godzin z buta. O, zamek Rogowiec 1,5 godziny w sumie. No, to jednak jest bardziej pod turystów zrobione. No i zajebiście w sumie. Patrz, rodzina z wózkiem sobie wjechała.
No wiesz co, po takich kamyczkach trochę.
No nie no. W sumie <laughs> dwoje dzieci z wózkami. Czekaj, co tutaj jest? Waligóra też tam pokazuje, że można chyba iść albo tędy.
Albo 2,4. Tędy.
Gdzie? No tak. A tutaj? Tu jest chyba wejście numer 2. Czekaj, zobaczymy na mapę. A nie chcesz tak wchodzić stromo?
No to wejdźmy stromo, okej, ale żółtym szliśmy, nie żółtym szliśmy wtedy na Wieżycę. Wiesz o tym, że to może być taki standard?
No. Nie. Wiesz co, jak my wyszliśmy stamtąd, to musimy iść tym stromym.
Czyli tu.
No, niedaleko jest naprawdę. Pokażę mapę. W sumie nie widać, bo światło się odbija. Tam ludzie chodzą. Chodźmy szlakiem. Nie, szlakiem żółtym. Tam nie dojdziemy na Waligórę.
No ale patrz, jak pokazywali. Może jest, tylko że dookoła.
No jest mocno dookoła.
Bo 2,4 km napisane.
Można najwyżej tamtędy. O, bez schodzenia. Dobra, idziemy tutaj.
Weź wyłącz tak.
Czemu mam wyłączyć? Wchodzimy w las. Będzie bara, bara, bara.
Chcesz dać szyszką?
Wiesz co, a tutaj nie jest ciężko. Nie jest aż tak jak... Ej, przestań. No ale jednak trzeba coś pozdobywać. To nie może być, że na płasko wchodzimy, nie?
Ja lubię na płasko.
To sobie pochodź po Wrocławiu.
Tam nie jest płasko, to się ciągle potykam.
Dobrze, że szpilek nie założyłaś dzisiaj.
Nie doszli chwilę. Aha, dobra.
Ale podoba mi się to podejście.
Ja pierniczę.
No tam kawałek. Ale jak ładnie będzie się turlać. Jak ładnie będziemy się turlać w dół. Widzisz, tu masz strzałkę. Gdzie iść? I co? I tam idziemy. A ta góra się wali, czy co? Że ma taką nazwę. A można się z niej zwalić. O, może dlatego. No ale muszę przyznać, że tu robi się coraz bardziej stromo. Ale jesteśmy, to zaraz jest szczyt.
Ale ja nie wiem, to ten zielony?
Tak. Chcesz po GOPR zadzwonić i się spytać? Zaufaj mężowi.
Myślę, że jest z przodu.
Pisało 15 minut. O ja pierdolę. Tu jest, zaraz będziemy na szczycie.
To bardziej martwię się, że to jest takie...
Jak będziesz chciał, no to najwyżej dookoła zejdziemy. A to chyba nie będzie sensu. Nie no, tutaj są szlaki. Tu jest tak. No już trochę weszliśmy. Dobra, ja kończę to, bo się ciężko wchodzi.
Masakra.
No, jeszcze kawałek nas czeka. Szybko się wchodzi, ale ten. Dopiero 5 minut wchodzimy. A trochę wysiłku trzeba włożyć. Dobra, idziemy dalej pod górę. Patrz, widzisz, już jesteśmy prawie na szczycie. Widzisz to? Tu i pewnie w prawo już jesteśmy na górze. Albo już będzie bardziej płasko.
A nie schodzimy tędy.
Nie chcesz?
Nie idziemy na tym, że na dupie tam nie gdzie.
Nie, powoli możemy zejść.
Ja nie będę.
Tak? Dobra, to się przespacerujemy. Dobra, ale teraz czuję, że się wspinam, wiesz?
No dobrze. Chodź, hobbicie mały. Oni też się wspinali. Wiesz co, może tamtędy szybciej się wchodzi. <laughs> Ale już idziemy 15 minut. Więc teoretycznie powinniśmy już być na szczycie. O ja pitole. O, chyba jesteśmy na szczycie, wiesz? Było trochę stromego. Teraz masz mniej strome, już masz szczyt. No dobra, no. Zamiast 15 zajęło to 20 minut. A może 18. Już pokazuję, żeby zejść tutaj. Nie, za dużo, za bardzo do zamku. Tam jest jakiś zamek pół godziny i z tego zamku chyba byś wracała. Chyba lepiej tutaj zejść.
To jest nie takie trudne.
Co? Powoli zejdziemy. Idziemy powoli. Mówić poważnie. Ale zdobyłaś szczyt.
Ej, ale to miało być inna jeszcze. Jakieś 2 godziny. Zielony.
Jakieś żadne... Nie ma.
Zielony był.
Dobra. Widoków nie ma.
No.
Dobra.
Żartuję, daj spokój.
Chodź. Żona dała się namówić zejść tym stromym szlakiem.
No wlazłam na niego przecież, nie musiałam zepsuć.
No tak. I ja już kończę, będę musiał żonie pomóc zejść.
No właśnie, już się...
Chcesz na barana?
No jasne. Żeby nie trwały takie.
Dobra, ja ją wezmę na barana. To za żona udało się zejść z żółtego szlaku. Dobrze idziemy?
Dobrze.
Czekaj, my chyba... Tam chyba jest żółty, my trochę zeszliśmy. Widzisz? Gdzieś musieliśmy źle skręcić.
Czy gorszym jesteśmy?
Nie, tym samym. Gdzieś tam na koniec się rozdzieliły, wiesz?
Aha.
Dobra?
Dobra. Dzień dobry.
Ale żyjemy. Nie, no dosyć długo schodziliśmy tym. Tylko że gdzieś tam musiałby jakiś tam. Żyjemy.
Wiesz co, niech oni pomyślą nad barierkami, kuźwa.
Jak chcesz, no to możesz naokoło wchodzić. To jest dla tych, dla zawodowców jak my, nie? 4 szczyty, kochani. 4. Waligóra, Skalnik dzisiaj.
Walę tą górę.
No chyba dlatego się tak nazywa.
<laughs> Wszyscy ją walą, tak?
No a przynajmniej było przygodnie, nie jestem zawiedziony, wiesz? Bo tak, no ten skalnik tak pół na pół było.
Tam było przyjemnie.
No, mówię.
Wiesz co? Leszek mówi, że gdzieś park linowy otworzyli. Jak chcesz, to sobie idź tam pobiegać.
Nie, nie chcę.
Ponad 60 metrów nad ziemią jest.
Jeszcze mam 24 szczyty, w tym rysy łańcuchami. To dopiero będzie, nie?
Ja nie będę na rysy z łańcuchami wchodzić.
No to bez to w ogóle zawodowcy wchodzą. <laughs>
Jasne.
I w szpilkach.
<laughs> W japonkach. <laughs> Tak jak ty.
Wróciliśmy do Andrzejówki. Co, żona, jesteś szczęśliwa? <laughs> Nie takie rzeczy jeszcze będziemy robić.
Obrudziłam sobie torebkę, będę musiała prać.
Dobrze. Dlatego się nie bierze takiej rzeczy.
Jak nie, potrzebne.
Dobrze.
Nawet mam plaster dla ciebie.
Okej.